No, dzień dobry wieczór, siemanko, witam serdecznie na kanale, Michał z tej strony, Money Makes Money. Piątek, piąteczek, piątunio, dzisiaj będziemy sobie odbierać airdrop dla kosmonautów, czyli dla stakerów Kosmos. Zanim zaczniemy, oczywiście tradycyjnie zapraszam na intro. Chyba ten background trochę pikseloza jest, co nie? Chyba tak, ale to jest generalnie nieważne, bo już sobie włączamy. Gdzie to jest? Pyk, właśnie, Omniflix. Dzisiaj będzie wideo o Omniflix i tutaj będziemy musieli wykonać kilka zadań. Oczywiście do tych zadań będzie nam potrzebny portfel Keplr na początku, z którym oczywiście musimy się połączyć. No i tak jak widać, tutaj musimy sobie dodać nową sieć do Keplera, czyli FlixNet 3. Tutaj approve, approve, jeszcze raz approve. 3 razy approve i no ciekawe, bo ja nawet nie wiem, czy ja dostanę ten airdrop. Żeby to było jasne, to nie jest faktyczny airdrop, to jest kampania, dzięki której możemy się zakwalifikować na jeszcze dodatkowy airdrop. Także wykonujemy to i później sobie cierpliwie czekamy. To nie jest short na Lunie, który otwieramy po spadku o 50%, także spokojnie, powoli, cierpliwości. Dobra, jesteśmy. I tutaj właśnie mamy tą kampanię do wykonania. Go to campaign. I tak jak widać, mamy tutaj do wykonania 6 zadań. 6 zadań, zaczynamy od tego pierwszego, to jest po prostu szybki i łatwy claim tego tokena. Znowu tutaj te zatwierdzenia, claim testnet tokens. Odebraliśmy 200 tokenów Flixa. Teraz możemy jeszcze te Spaye claimować. Odebraliśmy również. Dobra. I tutaj teraz mamy tak, te 6 misji, więc będziemy musieli tutaj stworzyć kolekcję, wymintować sobie 3 NFT. Bonus będzie, jeśli te NFT-ki będą miały jakieś audio lub będą w postaci wideo. Myślę, że coś tutaj znajdziemy. Musimy wylistować dwa NFT-ki z tych, których stworzymy. I tak, za sprzedaż musimy dać Flixa albo ten token Spay, albo UnoX.
I później musimy znowu kupić dwa NFT-ki na tym ich marketplace'ie. I później musimy wysłać jednego NFT-ka jakiemuś znajomemu, czyli dodatkowo jeszcze robimy screenshot, że wykonaliśmy te wszystkie misje, tagujemy ich i może dostaniemy coś dodatkowo. Dobra, ja już tutaj mam tych 200 NFLX-ów, czyli teraz tworzymy kolekcję, tak? Tutaj Assets, Collection, Create, Mint the Collection, albo nie, wstawimy tu jeszcze sobie, właśnie tu sobie jeszcze awatara wstawimy, tylko niech ja go znajdę. Dobra, mintujemy. Tu musimy oczywiście <laughs> zatwierdzić na naszym Keplerze. Bank, done. No i już mamy pierwszy folder z kolekcją wstawiony. Dobra, teraz robimy, jak to, czemu się tu nic nie pokazało? Completed. Dobra, mamy to. Więc teraz możemy robić te nasze NFT-ki. Ja najpierw chciałbym znaleźć konkretnie studio. Tutaj. Tutaj dajemy tytuł. Tytułu jeszcze nie znam, bo nie znam pliku, który chciałbym tutaj dodać jako NFT. Select category. Video. Description. Dobra, nieważne. Asset added, uploading. I musimy takie dodać minimum 3 i najlepiej, żeby to były właśnie między obrazkami, do wideo, do jakimiś gifami albo do dźwięków. Collection oczywiście Michał. Tutaj musimy wkleić nasz adres, czyli ten tutaj. Później Wam również będzie potrzebny adres, także jeśli byście potrzebowali, to po prostu mój adres będzie w opisie. Moment, bo jeszcze teraz dałem save i exit. Mint, dobra, mamy to. Chyba po prostu moje ADHD tutaj za bardzo działa i ten. No ale widać, że jest processing asset. Dobra, to się zajmiemy kolejnym. Tutaj możemy dodać na przykład. Widzicie, trzeba było po prostu poczekać, także cierpliwość. Zawsze z mojego doświadczenia wynika, że przynajmniej w większości przypadków nas wynagradza. Także spokojnie, powoli. Dobra, mamy to. I tutaj musimy go wystawić za jakąś cenę.
Wystawmy na przykład za dwa ten NFLixy. Submit listing. Znowu potwierdzenie. Całe szczęście, że te wszystkie transakcje są bardzo tanie, to bardzo gładko to idzie. Dobra, dajemy kolejny. O, wrzućmy Bartka wideo. Mam nadzieję, że... Zresztą Bartek, jakby to się sprzedało, to ja ci i tak ten hajs dam. Bartek MMM. W sumie to ktoś nawet z was będzie mógł to kupić. Collection, wiadomo. Tutaj mój adres. Dobra, widać, że wideo już się załadowało, więc mintujemy kolejnego NFT-ka. Bank. Ciekawe, kto w piątek wieczorem będzie ze mną mintował NFT. Dajcie znać. Fix price. Dobra, to jak wtedy daliśmy za tego Flixa, to teraz możemy dać za Speya. I też tutaj dwa tokeny. Bierzcie, bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest krew moja. Nie, żartuję, to jest krew Bartka akurat, ale bierzcie. Pyk, pierwszy się pojawił. Mamy już tutaj dwa. Dobra. Lecimy z następnym. Teraz możemy sobie na przykład dodać, nie wiem, loga naszego nie będziemy sprzedawać przecież. Mam pomysł. Completed, completed. Teraz musimy sobie kupić dwa NFT-ki. Tutaj jest link do tego marketplace'u. Spokojnie, powoli, Michał. Wszystko ogarniemy, zanim impreza się zacznie. Dopiero jest godzina 17. Ja no żartuję, dzisiaj to żadnej imprezy nie będzie. Connect. Proszę, tu jest nasze wideo już się pojawiło. To może sobie kupimy, no tu też jest nasze wideo. Po co ludzie wystawiają z tak wysokimi cenami, jak tutaj chodzi o to, żeby ktoś to kupił? Dobra. Ja zrobię tak. Low to high. I kupuję po prostu, co tu jest taniego. Where is my stake drop? <laughs> Dobra, dobra. No zobaczcie. To jest fajne.
Dobra, no dajcie mi coś fajnego tu, żebym mógł to kupić. Kupujemy tą kaczkę, nieważne. Ta kaczka teraz należy do mnie. Dzięki wielkie. Proszę bardzo, to jest moja kaczka. Dajcie mi więcej czegoś jeszcze. To też jest moje. To, co chciałem akurat kupić, to akurat było moje. Ding. No wspaniały jest ten NFT, naprawdę. To jest barszczyk chyba, buraczkowa zupa. Tutaj też. Tutaj następny. Widzicie? Ważne jest to, żeby wypełnić każdy punkt po kolei, bo nie możecie przejść do następnego punktu, jeśli nie wypełniliście tego wcześniejszego. Więc buy two NFTs in marketplace. Aha, bo musimy wykorzystać ten IBC token. No to teraz troszeczkę upsik. No dziwna sprawa, bo wydaje mi się, że powinniśmy tutaj claimować jeszcze dwa tokeny. Tak jest, bo nie mamy tego tutaj IBC tokenu, SPY i tego drugiego jeszcze. W ogóle to weźmy sobie, odświeżmy tą stronę. Zrobimy to tak, przecież odświeżaliśmy już sobie przed chwilą. Dobra, chyba mam to. Więc na Keplerze musicie po prostu sobie zmienić sieć. Tutaj jak klikniecie claim, to tutaj jest ta sieć, która wam się też dodała. Dlatego wtedy było tyle potwierdzeń, bo oni wam dodawali kilka sieci. Ja po prostu tego nie zauważyłem, bo ze względu na to, że nagrywam wideo, no to moja trochę uwaga jest rozproszona na różne rzeczy. Dlatego też czasami bardzo popełniam błędy językowe, albo czasami czegoś nie widzę i tak dalej, bo robię tak zwany performance dla was. <laughs> Tak, wymówki wymówkami, ale tutaj trzeba zrobić robotę. Więc, dobra, chyba teraz to kumam, bo jak wejdziemy sobie tutaj na to nasze konto, to mam te tokeny SPY na Keplerze, ale nie mam ich tutaj. Więc zgaduję, że musimy dać depozyt i tutaj właśnie musimy sobie przetransferować, tylko nie dajemy tutaj maksa, a na przykład możemy dać 90 tych tokenów SPY. Dajemy depozyt, potwierdzamy tutaj. Tak jest. I tutaj <laughs> mamy już 5 tokenów IBC, no bo IBC to nie są żadne tokeny. IBC to jest konkretna technologia, która pozwala nam właśnie na wymianę tych tokenów między różnymi sieciami, więc w tym momencie powinniśmy sobie kupić tego tutaj kata. Nie, no dalej mamy not enough. Ale chodzi o tego NFT-ka, żebyśmy mogli zapłacić tylko w tym tokenie SPY, no.
Dobra, tutaj mamy jakąś dupkę. To jest dupka chyba jakiegoś Porsche, mi się wydaje. Nie wiem, ale kupujemy ją. Kupujemy ją, bo kosztuje 2 tokeny SPY. Więc kupujemy. Mamy ją już, proszę bardzo. I teraz tak. Tutaj dajemy verify. Mamy to i teraz musimy wysłać komuś naszego NFT-ka, którego kupiliśmy. Jeśli nie macie komu wysłać, to mój adres będzie w opisie, a ja po prostu wyślę te moje NFT-ki. W ogóle mam fajny kanał. Śledzę gościa już od jakiegoś czasu. Generalnie zajmuję się tylko ekosystemem Kosmos, także serdecznie zapraszam wszystkich kosmonautów do sprawdzenia jego kanału. Zaraz wam go tutaj pokażę. Dokładnie, to jest ten kanał Crypto Future CF. Mam tutaj nawet 180 filmów, ale tylko 300 subskrypcji. Akurat na tym koncie go nie śledzę, bo ja mam kilka kont, także dobra, masz tutaj, panie. Akurat na tym koncie go nie śledzę, bo mam kilka kont, ale no ma tutaj naprawdę fajne materiały i właśnie zauważyłem po jego materiałach, że ominął mnie ten Omniflix. Także korzystając z materiałów Crypto Future właśnie robimy tego airdropa. Wbijcie tam do niego, zostawcie mu subskrypcję, lajka, a tymczasem my wysyłamy nasze NFT-ki i ja właśnie wyślę mu tą kaczkę. Tutaj jest, widzicie, transfer. I tutaj właśnie wklejacie adres odbiorcy. Jeśli nie znacie żadnego odbiorcy, to mój adres będzie oczywiście w opisie. Zatwierdzamy na naszym portfelu, transferujemy nasze NFT. Zaraz zobaczymy, czy nam to wszystko zatwierdzi. Success, poszło. Dobra. To wchodzimy tutaj w kampanię i mamy completed. No i elegancko i wszystko wypełnione. Także stestowaliśmy sobie tą platformę. Mam nadzieję, że wyślą nam tutaj jakieś normalne tokeny, no bo te póki co to są takie raczej testowe. Ale wszystko działa fajnie i sprawnie, także dzięki wielkie za obecność, zostaw jakąś łapkę w górę. I oczywiście przy piątku, no to oszczędzaj się tam, chłopaku, dziewczyno. Zostaw trochę sił na sobotę, bo w sobotę też tutaj pojawi się kilka filmów, także zapraszam serdecznie. Zostawcie jakiegoś suba i dzięki wielkie, siemanko, pozdrówki, yo!